Power. No wiem. Siema. Ko. Ty, ty, ty.
To co ty stoisz?
No słuchajcie. No dobra, w sumie to byś...
Ej, słyszałeś, że coś będzie od tsunami?
No, coś tam...
Bo Bartek jest taka słaba.
No wiem. Czy jakoś jak ciągle uciekamy przed tsunami?
Kto jest Wiktor Jasiek Patryk?
Nie wiem.
Niko i Mateusz. Ma Niko Mateusz.
Wiktor Jasiek. Bo Dawid mnie podawał.
A jaki Wiktor?
Dawid!
No ale ja, no Wiktor Jasiek, więc jaki Wiktor?
Nie wiem, jego kolega jakiś chyba. Nie wiem. Nie widziałam jeszcze. Jak grałem, to ja nie widziałam. O! Lagi, lagi, lekkie. Seba, włączyłeś mi tam Wi-Fi, czy nie? To włączysz? What? Seba, zobacz! Mi się stało pod stacją. O, spadałem. What? Ja jestem Midas. Lat... Ja latam. Teraz mówi, niech ktoś powie, że, że nie da się latać w Fortnite. A ja co robię właśnie?
No dobra, teraz.
No. Nie, lagi mam. Nie,
Mówiłem.
nie jakie lagi, le, a jakie lagi? Ja nie mogę tego rozwalać. What? Kto ogląda mojego live'a? Proszę napisać na czacie, napisać jeden. O, gościu jest tutaj. Wiem, że jest tutaj gościu, tylko nie wiem dokładnie gdzie.
Dobra, trochę ma coś zawsze się przyda. Teraz to rozwalamy. O, widzę gościa. What? Lepiej. Dobra, leży. On mnie zaskoczył. Swoją pozycją. Myślałem, że będzie gdzieś indziej. Okej. Lecimy. Nam już nie są ważne zbytnio te misje. No mi tylko się tutaj już liczy jakaś gra.
Nie jest samego zdrowego jedzenia.
Co?
Nie jest samego
Kto?
jedzenia.
Nie.
Funkcja
Wow! Gdzie to było? U. U, u. U. Widać to jest, co? A mam lagi, więc to trochę będzie mnie lagować. Więc będzie trochę mi słabiej wychodziło. Ale chyba mieli sojusza, więc jak mnie atakowali we dwóch, a na siebie nie zwracali uwagi. Wtedy byłem takiego, tako zaskoczony. Że Bambik od pleców, a Midas od tyłu. Jak siebie nie zauważyli, to są chyba ślepi. A mam takie lagi, więc tutaj ich chyba wyjaśniłem. Ale mam lagi. Mogę z tym. A już cicho mówię. Zobacz, serio nie mam na nie internetu? Nie mam.
Nie mam.
Tylko co mi tak sprawia lagi. Aż widać, jakie opóźnienie jest. Agencja, odświeżona agencja, że już jest tam zniszczenie. Ciekawe. Aż nie mogę. Ktoś u nikogo nie widział, to może u mnie zobaczyć. Jest jedna osoba, jak chyba mi się popsuł czat. Seba.
Tak wygląda teraz agencja. No. O. Okej. Płyń nad... O, jeden. Z mojego konta chyba pisał. Sebek X D. I złota motorówka. I chcę wykorzystać glitcha, bo może bym dostał za to bana. Fortnite. Gdyby za to nie dostał bana, było bana, to bym skorzystał. Ty kusza. What? Ale złota motorówka. Nie widziałem nigdy takiej pełnej złotej. A to coś pasuje do złotych motorów. Tak, to pasuje. Nie wiem, dlaczego to to nigdy nie oglądam. Nawet nie wiem, po co mówię. Słabe jest nagrywam live, więc nie oglądam. No. Dobra. Nie wiem, gdzie mogą być goście. Tak. Mam na razie tylko trzy staki. A goście się zabiją. A jak gdybym wygrał na live. Ale to mało spotkanie z wygraniem na live. Więc nie. Mam spotkanie, że... Co? No. Trochę smutno mi jest. A coś jeszcze przeżyję. Co? No. Ale już słyszałem, Szymon tak, Szymon tak.
Nie.
A nie wiedziałem, że to może zrobić motorówkę do góry nogami. Helka! Ile tam jest? Albo był. Kolaps. Motorówki. Nie motorówki, tylko tego. Helki. I raz. Wow, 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 wow. Czekać, żadasz minigunem. Wow, jak mnie... Nie no. Kurde, słabo mi idzie. Dobra. Smutek. Seba. Sebek.
Wziąłeś?
X D. Sebek X D, smutek. Prawda? U ciebie to zawsze są jakieś osoby, a u mnie nic.
Kościół, ja mówię coś
No. O sto razy więcej ode mnie.
A ile to jest
Ty masz o sto razy więcej ode mnie subów. I to dosłownie.
No. Wiesz tak.
Mój też słabo się kanał rozwija. Dobra, nie wiem, co robisz już na tym live'ie. Szczerze. Dobra, pogram sobie arenę w końcu. Od dawna. Tak dawno nie grałem areny, tylko jeden meczyk w tym sezonie. Więc pogram sobie. Jak się skończy ten, ten, ten cały koronawirus, to powrócą vlogi na moim kanale. Bo vlogi tutaj się bardzo dobrze przyjmują na tym kanale. Nie wiem, czy to będzie bardziej kanał vlogowy. A jak będę miał takie tysiąc subów, to tworzę kanał gamingowy.
A to nie jest kanał gamingowy?
No takie pół to, pół to.
Pół na pół. Co?
Do wyjścia trochę tak obciach. Ale to można powiedzieć, że od zera do pro, pro playera. Nie umiem sławił. Na live. U, trzysta poziomowcy. dwudziestopoziomowiec. O, od razu strefa się pokazała. Lagi. Uda się taką bagę o nie zrobić? Zlotnią? A to jest pytanie. A nie, no już nie. Bo to po prostu jak latanie. No, tą postacią. Jakby stała. Jak w Robloxie. Nie, laga mam. A już nie mam. Oby tam już nie poleciała dalej, bo chcę swoją broń. Mnie nie zauważyła? Chyba nie? Jest. Szybko. Pójść po broń. Chodź. Tą. Jak to? Nawet nie da się opisać. O, o nie, o nie, o nie. Nie da się wygrać. Chodź tutaj. Nie! Jakoś połączenie z internetem jest teraz nieobecnie. O, leży. Chciałem mnie dojechać, a dednął. Okej. A, bo miał już w ogóle mu się wyczerpała amunicja, okej. To rozumiem gościa. Dlaczego on mnie dojeżdżał. Okej, ale tak mam mm, swoją pozycję.
Dobra, ja idę.
Okej. To osoba. Chwilkę jeszcze wejdzie ten live, ale nie będzie zbyt długo. Powiem tyle. Powiem tyle, to nie będzie zbyt długi ten live. Tak sądzę. Tak sądzę, że nie będzie zbyt długi ten live. Bo... O, od razu się uspokoiły lepiej. Nie, jednak się nie uspokoiły. A, chodź tutaj. Dobra, to tutaj skaczemy. I... O, dużo pota. To wypiję. To lecimy. Nie.
Nie, dlaczego tamtej skrzynki nie zebrałem, nie pytajcie mnie o to. Cicho! Nie cię, nikt tutaj nie rozumie chyba to może nagrywam live'a. What? Ja się tego skorzystam. Dobra, nie zbiorę tego. To lecimy dalej. O, nawet złota rolka. Więc lecimy przez praktycznie całą strefę. To jest pusta. Okej. Pusta to pusta. I woda się podnosi. Oko... Dlaczego tam pisze oko burzy? To nie jest oko burzy, tylko oko wody chyba. Bo tsunami nadchodzi. Ile to powiem? Dobra, to... To teraz by iść. Na dół to nie pójdę. Bo się zrobię albo podczas te rolki. Mniej więcej teraz się skoczę. Tak. I teraz hop. Jesteśmy. Wabiki zawsze się przydadzą. Dla jakiejś ciężkiej sytuacji. Dobra, to lecimy. Ale już dwadzieścia siedem osób. Nawet pierwszy okręg się nie zamknął. Dobra, tutaj się chwilkę skapimy, aż się uspokoją lagi. Sorry, że tutaj jest jakieś kamperstwo, ale muszę, muszę się uspokoić. Ping. Wtedy wyjdziemy, jak będzie mniejszy o wiele. Na razie tutaj posiedzimy, albo wyjdę. No, widzicie, jakie to są lagi. Nikt by, nawet Jacob by z takim nie wygrał. Nikt. O, w końcu jakieś punkty. Za top dwadzieścia pięć.
Dobra, gdzie by tutaj polecieć? No są słabe. Ha. Niektórzy dopiero dobili Midasa. Już ubili ledwo. O, widzę gościa jest. Gościu tutaj? Tak, widzę go. Czyli wezmę pompę. Czy nie? Wow, pomidorek! Leży. No, powiem, że z trudem go biłem. Bo na takich lagach to ciężko kogoś ubić. Powiem wam szczerze. Powiem, że łatwo. Ciężko. Bardzo ciężko. Myślałem, że już go nie załatwię, ale nic nie trafił do mnie. Że byłem najłatwiejszym celem chyba w tej grze. Niedługo będzie to piętnaście jest. Ale dawno nie widziałem skina pomidorka. Bardzo dawno. Tsunami się przybliża. Ja to nazywam tsunami, inni to nazywają woda. Różnie to nazywają ludzie. Tylko patrzę, czy nikt też Skybase'a tam nie robi. Nikt. Tak by były łatwe fragi, jak ktoś by robił Skybase'a. U ryby. Ale dużo. To wyglądają, jakby przybliżają się, bo chcą nas zjeść. Tak to wygląda. Z mojej perspektywy. Czego się jąkam. I nie ma jak wtedy była. Kurde. Szkoda. Dla mnie powinien się unosić i pływać nad tym. Wiem, że na evencie był, ale powinien być też na normalnych gierkach. Moim zdaniem. siedemnaście osób, jeszcze dwie będą, będę to piętnaście. A się cieszę z mojego miejsca, bo dużo, zajm- dużo miejsca zajmuje, ale mało coś robię. Ale i tak po co to nagrywam, i tak będę robił pewnie vlogi na tym kanale. Się dla mnie bardziej opłacają niż takie gameplaye.
Bo nikt u mnie tego nie nagrywa. Nikt nie u mnie tego nagrywa. Tylko nikt mnie tego nie... Dobra, jeszcze jedna osoba nie? Tego to już nie było. Widzowie, prawda? Tego, tego już nie było. O, sześć. Za top piętnaście, teraz top pięć lub dziesięć. Chyba top dziesięć. Będzie kolejny medal. Nie. Czat. Tak nikogo nie ma. Pewne piętnaście osób. O, tam gościu. Widzę gościa. Idę po niego. Czyli to są dosyć świeże budowle. Gościu tam jest. Dobra, dojadę go. A mam przepotężne lagi. O, gdzieś dotąd. Teraz hopyk, tak. Teraz nie będzie. O, dobra. Mniejsze lagi są. Teraz hop, hop. Sobie na pompę. Lecę. Dobra. To gdzie jest ten gościu? Gdzie jest ten gościu? Ja się was pytam. Może nie czatu, ale ja się pytam, gdzie jest ten gościu. Gdzie jest ten... Wow, plecy! Plecy mi robi. Ostre. O, dostał? pięćdziesiąt? O, o, tak mało? Nie, jakie nieszczęście. Co na hita? Dobra, czat, koniec tego live'a. Tylko wrócimy do lobby. I tam z wami się pożegnam, bo teraz się nie opłaca, bo mam lagi. Jutro postaram się, żeby wleciał odcinek. Z, na przykład z jakichś innych gierek lub vlog. Też wbijcie na kanał Sebka i zostawcie tam suba, jak ktoś jeszcze nie zostawił. Takie małe. Na Szymon Fishing szybko znajdziecie. Może nie, nie zamieściłem jego kanału w opisie, ale Sebka to na pewno jego rodzina. Więc na razie, cześć, cześć. Teraz.